Poczty sztandarowe, drodzy Państwo, bardzo prosimy o ustawianie w rzędach tu po lewej mojej stronie i w tym rzędach między żółtymi a zielonymi ławkami.
Piękny temat słów. Połczyn zawsze takim miastem już zostanie. Tu się mieszka, tu pracuje, tu nasz dom. My mieszkańcy świętej ziemi tej wybranej, nie szczędzimy ani serca, ani rąk, aby Połczyn nasze
Pytanie z łowiectwem, z lasami mają najwięcej wspólnego. W między tak zwanym czasie doszedł do nas pan marszałek. Witamy pana serdecznie.
Witamy pana marszałka.
Oklaski już były, ale proszę nam się pokazać.
Pan marszałek Andrzej Jakubowski.
Pan marszałek Andrzej Jakubowski jest z nami. No, czyli możemy zaczynać.
<clears throat> Szanowni Państwo, po raz trzynasty w Połczynie Zdroju odbywają się Dni Łowiectwa, już euroregionalne. Kiedyś mieliśmy je tylko lokalnie, później krajowo, a teraz już mamy takie dojrzałe europejskie dni. I za dwunastym razem, kiedy spotkaliśmy się, to gdzieś przekręcali kiepsko ten klucz w zamku miasta i się po prostu zepsuł. I w tym roku mamy nowy klucz do miasta i ten nowy klucz do miasta na jeden dzień, tak, na jeden dzień przekażemy myśliwym. I
Zaangażowania, które na co dzień właśnie Państwo pokazujecie. Spotykamy się z okazji dziewięćdziesięciolecia. Panie prezesie, szacunek i uznanie dla wszystkich, którzy są zaangażowani w działalność związku. Staram się uczestniczyć co roku w tym wydarzeniu, bo uważam, że jest to niezmiernie ważne, abyśmy się mogli spotykać. I to właśnie tu, w Połczynie Zdroju, który jest tym znakomitym miejscem, przepięknym, uzdrowiskowym, w którym spotyka się ludność Polski i nie tylko. Wszystkiego dobrego, samych przyjemności, abyśmy mogli wspólnie dążyć do celu, bawić się, wymieniać dobre poglądy i cieszyć się obecnością lasu, zwierzyny i nas wszystkich. Dziękuję bardzo.
Wielce Szanowni Państwo, drodzy goście, wszyscy koledzy myśliwi, koleżanki i koledzy myśliwi. W imieniu Zarządu Głównego Polskiego Związku Łowieckiego chciałem serdecznie podziękować za zaproszenie.